Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy dwudziesty piąty dzień kwietnia. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski. Mamy piątek, a jestem tu po to, żeby Cię obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Czyli zapraszam na poranny rozruch. Rozruszajmy na początek nadgarstki. Super. O to chodzi. A jak już rozruszaliśmy nadgarstki, to przechodzimy do marszu. Idziemy, idziemy. Hop, hop. Pamiętajcie o tym, proste ćwiczenia, najprostsze, codziennie, o poranku, po to, żeby lepiej się żyło i żeby lepiej, z większą energią wchodziło się w dzień. Jedziemy, lecimy. Przechodzisz do biegu w miejscu. Biegniesz w miejscu, swobodnie, luźno, z uśmiechem, radością i energią. To jest dla mnie najważniejsze. Jeszcze chwilkę. Wyrzuć nogi do zewnątrz. Około dziesięć minut takiego rozruchu, więc już możesz sobie czasowo się przygotować, żeby wiedzieć, ile wcześniej wstać kolejnego dnia. Akurat teraz będzie zaczynał się weekend, więc więcej luzu, ale w tygodniu zapraszam Cię serdecznie, wstań dziesięć minut szybciej i zrób poranny rozruch, a on odmieni Twój dzień. I w drugą stronę. Hop. I hop. I hop. Świetnie. Jeszcze chwilka. Jeszcze chwilka i super. Lewa noga stoi, a prawa noga odwodzi i odkładasz sobie z powrotem na podłogę. Hop. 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 Jak jest. Świetnie. I ostatni raz. Super. I druga noga. Rozruszajcie dzisiaj całe ciało, a ja Wam w tym pomogę. Uwaga. Jeszcze dwa. I ostatni raz. I świetnie. Przechodzimy do pajacyka. Hop, piętnaście razy. Ja już pokazuję wersję łatwiejszą. Chodzisz sobie do boku albo hop, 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 hop. Ty decydujesz, którą opcję wybierasz. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i okej, fantastycznie. Proszę, przejdźmy na kolana. Pępek do pleców, napinamy mocno brzuch i uwaga, ramionami pracujemy w tył. Hop, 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 super. Jeszcze chwilkę. I w przód. Ekstra. Już prawie trzy minuty ruchu za tobą. Zobacz, przed chwilą wstałaś. Być może robisz to pierwszy raz. Być może jesteś tu regularnie. A już mamy trzy minutki za sobą. Po przekątnej. Osiem powtórzeń. Cały czas z napiętym brzuchem. Nie wypinamy bioder w przód. I druga strona.
Tak jest. Staraj się klatki piersiowej nie pchać do przodu, tylko samymi rękoma pracować. Świetnie i super, rozluźnij rączki. Teraz uwaga, prawa ręka do przodu, lewa do tyłu. Hop, hop, dasz radę. Jak jest. Jak nie, to poćwicz sobie później, na spokojnie, po południu. I druga ręka. Zmieniamy. Jeszcze chwilkę. Świetnie. I super. Schodzisz do dołu, wychodzisz w górę i napinasz pośladek. Hop. Wyjdź, napnij pośladek. Hop. Hop. Tak jakbyś chciała usiąść na piętach, a za chwilkę wyjść do góry i napiąć pośladek. Jak sobie położysz dłonie na pośladkach, to będziesz czuć, że naprawdę je napinasz. Tak jest, super. Uff. Jeszcze dwa. Raz i ostatni. I świetnie. Ok, zostajemy w tej pozycji. Usiądź sobie na piętach. Jeżeli nie potrafisz usiąść, to oczywiście bądź troszeczkę wyżej. Lewa ręka przed siebie, prawa ręka pięć razy do zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery. Wzrok idzie za dłonią do sufitu. Ostatni raz. I pięknie. I druga strona. Hop. Raz. Pamiętaj, że dopiero wstałaś, więc też nie ma co robić nie wiadomo jak maksymalnych tych ruchów. Jeżeli byś robiła to później, troszeczkę bardziej rozruszana, to wszystko ok. Dobra, przechodzimy sobie do pozycji na lewym kolanie. Prawa noga z przodu w ten sposób. Dwie ręce przed siebie, masz prawą nogę z przodu i lewa ręka otwiera się za siebie osiem razy. Wydech do zewnątrz, pięknie. Osiem powtórzeń. Jeszcze dwa. Raz. I dwa. Super. Obróć się na drugą stronę. Uwaga. Dzisiaj troszeczkę spokojniej. Jak widzicie, specjalnie rotuję tymi rozruchami, żeby nie zawsze było tak, że tak powiem, bardzo pobudzająco. Czasami pobudzamy się, ale w inny sposób, taki jak dzisiaj. Wydech do zewnątrz, wzrok idzie za dłonią, do zewnątrz, za siebie. I pięknie. Trzeba się pochylić, przejść do klęku podpartego, obrócić dłonie tak, żeby skierować je palcami do kolan, przenieść ciężar ciała do tyłu i przytrzymać chwilę. Będziecie czuć, tak jak zawsze mówię, rozciąganie tutaj w okolicach nadgarstków, w przedramieniu. Więc chwileczkę przytrzymaj. Trzy, dwa, jeden i ok. I teraz uwaga, należy Zrobić koci grzbiet, hop i pchnąć grzbiet do dołu. I znowu góra. Tak jakbyśmy się chcieli mocno skręcić, hop i góra. Mocno pchaj grzbiet do góry. Wróć z powrotem w dół, cały czas ręce w stawie łokciowym wyprostowane. I jeszcze ostatni raz. I fantastycznie. W tej pozycji prawa dłoń na głowę, łokieć idzie do łokcia i otwierasz się do zewnątrz. pięć, osiem powtórzeń. Wydech do zewnątrz. Otwierasz w tym momencie pięknie odcinek piersiowy kręgosłupa. Hop, ostatni raz. I super. I druga strona to samo. Hop, hop. Zawsze będzie tak, że w jedną stronę ten ruch będzie szerszy, że tak powiem głębszy, bardziej będziesz mogła się otworzyć, a w drugą stronę gdzieś tam będą pewne przykurcze i to jest normalne. Trzeba wstać. Ręce przed siebie i dziesięć ruchów do zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wydech do zewnątrz. Hop, hop, hop i hop. Super. Zejdź troszeczkę niżej i ręce góra, dół. Hop. Super. Tutaj chcesz otworzyć yy, klatkę piersiową. Tak jest. Poczuj, jak to się wszystko pięknie rozciąga. Nie musisz mieć wyprostowanych rąk i też będzie wszystko ok. Super, jeszcze chwilkę. I ekstra, mamy to. Ręce do zewnątrz, pięć razy w ten sposób, że dłonie są do dołu. Tak. Nie pchaj klatki piersiowej do przodu. Pozycja taka, zobacz tutaj, żeby nie pchać też bioder w przód, ani klatki do przodu. A teraz dłonie do sufitu. Otwieramy się, witamy się wszyscy ze sobą. Dzień dobry, wszystkiego dobrego Ci życzę, samej pomyślności. A jak? A dlaczego by nie? I końcóweczka, którą troszeczkę rozruszamy. Biegniesz do przodu i do tyłu. Dosłownie minutka została jeszcze, więc do przodu, do tyłu. Super. O to chodzi. Jeszcze wyrzuć nogi do przodu, przed siebie. Ręce pracują, hop, naprzemiennie. Prawa ręka, lewa noga. Zgadza się. Zgadza się, super. Przeskoki z nogi na nogę. Hop, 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 hop. Super, skakanka.
Oddychaj, cały czas oddychaj. Uwaga, jak najszybszy bieg w miejscu, ostatnie ćwiczenie. Uśmiech, radość i energia. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop. Pięknie. Uuu, zrobione. Życzę Wam, życzę Tobie dobrego weekendu. Zostaw ogień w komentarzu, napisz coś od siebie, napisz skąd jesteś, zostaw lajka i widzimy się jutro o tej samej porze, choć weekend, no to być może troszkę później. Z tej strony Jacek, dziękuję serdecznie za Twoją obecność. Do zobaczenia. Pa!